Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Śmieję się, bo co zaczynam nagrywać, to słychać straszny hałas, dlatego że u nas zaczął się kolejny remont dachu. Głowa mi wybucha, ale, ale za chwilę stąd wychodzę i zabieram was w tak piękne miejsce, że na pewno będziecie zachwyceni, bo dawno tam nie byliśmy razem. Stoję pod McDonaldem, bo... Oj, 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 wybaczcie, bo y, musiałam się spotkać z pewną mm, projektantką, osobą, która robi coś naprawdę niesamowitego i nie miałyśmy gdzie się spotkać, żeby ona mogła mi przekazać swoje rzeczy. Będzie wspaniały, mam nadzieję, film właśnie z tymi ubraniami. Jezu, muszę, słuchajcie, o, może tak będzie lepiej. No i nie ma się teraz gdzie spotkać, więc się umówiłyśmy na parkingu pod McDonaldem. Czy wy też tak macie?
Just another sunny day in Southern California. It's where the people came to play. Don't let them transform you. Oh, come and see what you've been missing on a little
Zdejmę maskę na chwilę, bo wyglądam jak psychol. <laughs> A chcę z wami pogadać. Zobaczcie, jaki piękny dzień. I my tutaj z dziewczynami zażywamy po pierwsze kąpieli słonecznej. <laughs> Przyjmujemy witaminę D. Normalnie siedzę bez okularów, teraz założyłam, żeby nie mrużyć oczu do kamery. Po drugie, spotkałyśmy się, chociaż szczerze, żadna z nas jakby nie miała chyba ochoty, nie, się spotkać. I to było takie, nie, przełóżmy to, ja mam doła, ja nie chcę, ja nie chcę do ludzi. I tak trochę na siłę się spotkałyśmy i po pół godziny rozmowy i siedzenia na słońcu i patrzenia na to piękno wokół, na tą cudowną jesień w Parku Oliwskim, bo tu właśnie jesteśmy, stwierdzamy, że życie jest piękne i że piękno życia w tak właśnie małych rzeczach się znajduje, więc jak jest wam źle, naprawdę nie siedźcie z tym sami, idźcie do ludzi, bo kurczę, no właśnie to, co powiem, będzie straszne, ale my nie wiemy, czy jutro coś nam się nie stanie. To dlaczego ostatnie chwile naszego życia nie miałyby być piękne? Ktoś mi powiedział kiedyś, że trzeba żyć tak, jakby każdy dzień był tym ostatnim, ostatnim i mi się to wtedy wydało takie strasznie banalne i jednocześnie na wyrost i takie nierealne, ale szczególnie w tych czasach trzeba tak żyć. No bo kurczę, no, różnie może być z nami. No, także już nie gadam, Aleksandra Coelho się wyłącza <laughs> i pokażę wam jeszcze kilka przepięknych scen z parku.
We're living. It's that West Coast point of view. Easy when it's always summertime. You and I can't pretend to do. Who cares what the people think? It's been turning Kinda gray in Southern California, but I'm allergic to the rain. What happened to euphoria? Oh, oh, don't worry about it, don't worry about a damn thing. I'm too excited.
Już niestety po spotkaniu i przyjechałam pod y, market, w którym wiem, że kupię na pewno tusz do drukarki, który wczoraj się skończył. Wszystko już kupione. Tutaj wielka siata z zakupami. Oczywiście po co brać koszyk, skoro można sobie podźwigać, prawda? No i tak słuchajcie, na wylot przez ten tunel, który właśnie mijam, widziałam księgarnię Świat Książki. To pomyślałam sobie, że nasze życie znowu spowalnia, więc więcej czasu będziemy spędzać w domu, w związku z czym potrzebuję nowych książek. No i oczywiście jest moja ulubiona promocja, która jest u nich prawie zawsze. Druga książka pięćdziesiąt procent taniej. Tylko muszę przeczytać. Mam tu światowy bestseller. Moja siostra morduje seryjnie. Ona wygląda tak. Ma świetne opinie. I to jest taki pikantny, złowieszczy, podany w komicznym sosie, jadowity jak skorpion thriller. Recenzja New York Timesa. I wzięłam też, słuchajcie, Rebekę. Bardzo mnie ten tytuł zaintrygował, również w kontekście Netflixa. I chyba od tego zacznę, bo mam ochotę na taką tematykę. No i kochani, nadszedł ten moment, na który czekałam od dawna, czyli wieczór i pielęgnacja. Pielęgnacja jest moim topowym tematem, jeżeli chodzi o pasje takie życiowe. Uwielbiam kosmetyki pielęgnacyjne, ale to już wiecie, to jest oczywiste. A czemu nie nagrywam w tej łazience u góry? Bo nie mogę już patrzeć na te straszne kafle, <laughs> więc przyszłam tutaj, gdzie jest ładniej, ponieważ chcę Wam opowiedzieć, tak jak Wam obiecałam w kilku słowach, o pielęgnacji koreańskiej. Pokazywałam Wam na Instagramie. W ogóle, ja nie wiem, Wy jesteście po prostu najlepsze, kocham Was dziewczyny i mówię teraz do pań, bo to dziewczyny do mnie głównie pisały. Jak dostałam paczkę P R-ową od Larose Care, jest to sklep internetowy, w którym kupicie produkty koreańskie i pokazałam Wam te produkty, mówiąc o tym, że nie mogę się doczekać, że będę ich używać i co najbardziej przykuło moją uwagę, to tyle z Was mi napisało, że od razu zamówiłyście <laughs> swoje kosmetyki. I w sumie mówiłam Wam wtedy, że nie mam kodu, bo dostałam od nich tylko te rzeczy, które sobie sama zresztą wybrałam, chociaż oni parę rzeczy dorzucili takich hitowych, żebym się z nimi zapoznała. Mówiłam Wam, że ja do nich napiszę, czy nie chcieliby dać kodu. No i mam dla Was ten kod, vloglola, dziesięć procent na wszystko. I z tych wszystkich marek koreańskich, bo w tym sklepie znajdziecie mnóstwo firm, które są bardzo trudno dostępne u nas w Polsce, e, może nawet w Europie. I oni mają wyłączność na dystrybucję niektórych marek i jest taka marka jak iUNIK. Ja też dzięki Wam, bo pytałam się Was, jak dokładnie robić zmywanie make-upu olejem. Dowiedziałam się, jak to robić, więc dziękuję Wam bardzo, bo zawsze mogę na Was liczyć.
Bardzo się bałam, że mnie pozapycha, bo ja kiedyś już próbowałam używać olejków. Pamiętam, że miałam chyba na Komi albo jakiejś innej takiej marki i ja miałam wysyp pryszczy straszny, więc taką, taką rezerwą podeszłam do tego produktu i się okazało, że niepotrzebnie się bałam, bo w ogóle gadamy i ja wam pokażę, jak to robię. Jedna pompka na sucho, tak jak stoję, rozgrzewam sobie w dłoniach i zaczynam delikatnie po prostu sobie robić takie ruchy okrężne. Ja nie mogę powiedzieć, że ja jakoś to ścieram. Po prostu masuję sobie buzię i ten masaż możemy zrobić trochę mocniejszy, jak nałożymy więcej tego olejku. Słuchajcie, to już rozpuszcza się w sekundę. Yy, to jest niesamowite, że on tak szybko rozpuszcza właśnie make-up. No i druga pompka, ale jak macie mniejszą twarz, <laughs> to myślę, że jedna Wam wystarczy, albo na przykład chcecie zmyć samo oko, bo też, nie wiem, macie jakieś obawy, w ogóle pięknie pachnie. I ja już sobie wyrobiłam taki nawyk, a używam tego, tej serii produktów i tej koreańskiej pielęgnacji dwufazowej, w zasadzie nawet trzy, o usta też. To słuchajcie, ja sobie też robię taki masaż, który ma mi trochę napiąć twarz i też y, rozluźnić tutaj napięcie mięśniowe. Wiecie, że jestem po rehabilitacji szczęki, bo miałam bruksizm i właśnie moja rehabilitantka mi mówiła o tym, jak to jest istotne, więc ja robię sobie taki delikatny właśnie masaż. Tutaj troszeczkę mocniej, mocniej uciskam, a to zupełnie przy okazji, abstrahując od tego demakijażu. No i właśnie, chwilę sobie tak e, robimy te kółeczka, masujemy buzię i makijaż jest praktycznie rozpuszczony i teraz wodą go zmywam po prostu i resztki tego make-upu będę zmywać taką pianką. To też jest marka iUNIK. Ja mam dużo więcej produktów od nich, innych marek, ale dziwnie wyglądam z rozmytym makijażem na twarzy. Ale właśnie ta marka iUNIK dla mnie to jest w ogóle topowe odkrycie. To się nazywa Centella Bubble Cleansing Foam.
Dark liquor with the palm trees. It's all or nothing. Ooh, it's all or nothing. Ignore the signs and socialize. Come and see what you've been missing on a little slide.
Super jest to, że ten olejek nie wlewa się do oka i w ogóle oko nie szczypie, nic takiego. Ja mam oczy dość wrażliwe, jak widać też zmęczone. Myślę, że dzisiejszy spacer i takie dotlenienie organizmu też mnie, <laughs> wiecie, mocno pokonały, że tak powiem. Skóra w dotyku jest tak mięciutka. W ogóle wspaniałe jest to, że nie używam tu żadnych wacików i pewnie wy to wiecie, osoby, które jakby stosują taki koreański demakijaż. Ja tego nie wiedziałam, bo mówię wam, że kiedyś miałam podejście i no niezbyt, a teraz no ta skóra to jest obłęd. I teraz tonik. I ten tonik to jest witaminowy tonik, który ma pięć procent ekstraktu z owoców i kwas hialuronowy, aż czterdzieści pięć procent. On ma taką, słuchajcie, konsystencję.
Zobaczcie, on jest taki, widzicie, że on się tak jakby ciągnie i ja go biorę sobie na dłonie i tonizuję buzię po prostu tak. I dzięki temu, że ma taką konsystencję, to nic tam tutaj nie spływa, nie chlapie, no i omijam oko, no bo kwas, wiecie. No i błyskawicznie się wchłania, no i skóra jest gotowa na kolejne produkty. I tutaj, to są dwa hity z ich sklepu. Jak Wam pokazałam na Insta Stories, to mnóstwo dziewczyn napisało, że zna ten, tę serię propolisową. Maska całonocna, witaminowa z propolisem i krem pod oko. Oba produkty są tak bogate, jeżeli chodzi o konsystencję, tak wspaniale nawilżają. Krem pod oko jest żółty i bardzo fajnie otula właśnie te okolice. Ja nakładam teraz krem pod oko, a jeszcze chciałam Wam pokazać maseczkę. No dobra, słuchajcie, słuchajcie. <laughs> Będzie podwójne nawilżenie. I nakładam tylko maskę. Ja używam jej raz w tygodniu. Używam jej teraz trzeci, czwarty raz, bo raz jej użyłam e, trochę więcej. Zobaczcie, niewielka ilość. I ona, w ogóle mam wrażenie, jakbym taki trochę jakby rozrzedzony miód sobie rozsmarowywała na twarzy. Cudowne jest to uczucie. Ona jest taka pod palcami po prostu, nie wiem nawet do czego to porównać. Na usta sobie też ją nakładam. No i taka ilość wystarczy i też szyja. Pięknie, delikatnie pachnie. No i taka niewielka ilość wystarczy, żebyście obudziły się z baby face, dosłownie. Ja ogólnie yy, tak, bo ta skóra będzie zregenerowana, nawilżona, yy, ten propolis też wycisza jakieś takie problemy skórne, wysuszone skórki czy pryszcze. Mega jest, to jest, ja jestem tak zajarana tymi produktami. Mam jeszcze dwa produkty Unika, których w ogóle nawet nie otworzyłam. Serum beta-glukan oraz taki krem na dzień, dlatego że kończę jeszcze produkty innych firm, które mam teraz i potem je wyłączę do pielęgnacji, bo jeszcze pewnie tak z dwa tygodnie. Cudowne to jest. Słuchajcie, inna firma, ale te płatki hydrożelowe pod oko ze świnką. To, to jest w ogóle, one się nazywają Gold Hyaluronic Acid Eye Patch i firma to Elizavecca Milky Piggy. I tutaj mamy moje kochane dziewczyny i panowie, bo też wiem, że panowie mnie tutaj oglądają, zanurzone w takim płynie z kwasem hialuronowym również, złote yy, pod oko i tutaj taką łyżeczką to wyjmujemy, żeby to było higieniczne. Takie złote właśnie płatki, które możemy nałożyć sobie tak, możemy je nałożyć na odwrót.
Tak jakby tą grubszą warstwą do środka. Ja wolę zdecydowanie tak. Nałożyłam sobie od razu drugi. I słuchajcie, one są tak mocno nawilżone w tym płynie, że one mogą Wam delikatnie spływać z buzi, dlatego niewskazane jest chodzenie. Trzeba w nich poleżeć i zrobić dwudziestominutowy relaks, bo tyle mniej więcej je trzymamy pod okiem. I to, co one robią, to natychmiastowo wygładzają okolice oka, worki są dużo mniejsze, ściągają opuchliznę, zmarszczki pod oczami też są mniej widoczne, więc to jest super opcja przed dużym wyjściem albo po ciężkim dniu. Więc zaraz biorę moją nową książkę, kładę się z tą maseczką cudowną na twarzy i z tymi cudownymi padami pod oko. Jezu, to jest takie przyjemne, słuchajcie, musicie tego e, użyć i szczególnie, że macie teraz mój kod dziesięć procent. Póki co on działa, nie wiem do kiedy, no ale teraz na pewno działa, więc korzystajcie, póki mamy wszyscy tą pewność. Ja zamykam tutaj swoje opakowanko, idę po książkę, idę się relaksować. W ogóle powiem Wam, że w tych złotych płatkach wygląda się pięknie, zobaczcie. <laughs> Także dzięki, że oglądaliście, dajcie znać, jak kupicie coś z mojego polecenia. Ja jestem absolutnie zajarana koreańską pielęgnacją. Wiecie, że produkty koreańskie i dermokosmetyki i niekiedy polskie produkty, które mają dobre składy, to są moje ulubione. Więc tak, dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. A ja idę na relaks.
It's the only place we're living.